Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online. Zapraszam do odsłuchania dzisiejszego odcinka. Dzień dobry, tu Karolina, lektorka Fluentbe. Dzisiaj zastanowimy się nad tym, co powiedzieć, jakiego słowa użyć, albo jakich słów, zamiast słowa nice. No bo słowo nice to takie fajne słowo, bardzo uniwersalne, łatwo go użyć, pasuje prawie że w każdym kontekście, a ma znaczenie miły, przyjemny, ładny, porządny i tak dalej, i tak dalej, a nawet można przetłumaczyć jako fajny. Więc naprawdę jest to słowo, którego może nieco nadużywamy. No i teraz co zrobić, żeby go aż tak bardzo nie używać? Jakich innych słów można użyć? O tym porozmawiamy za chwilę. Więc jeżeli chcemy powiedzieć coś o pogodzie, na przykład the weather is nice today. Ładna dzisiaj pogoda. To może zamiast słowa nice warto byłoby użyć lovely, beautiful. Oba słowa oczywiście oznaczają piękna pogoda. A może pogoda jest po prostu przyjemna. Pleasant, pleasant. Odpowiada nam temperatura, dobrze się czujemy. Czyli lovely, beautiful, pleasant. Można powiedzieć o pogodzie. A co jeżeli chcemy coś powiedzieć o wycieczce, na której byliśmy? The trip was really nice. The trip was really nice. Zamiast słowa nice, tutaj pasowałoby powiedzieć na przykład enjoyable, czyli taka naprawdę przyjemna wycieczka, bądź satisfying, zadowalająca, bądź entertaining, czyli dobrze się na niej bawiliśmy. Entertaining. A może chcemy opisać jakąś osobę? He's such a nice guy. On to taki miły, porządny facet. No to jeżeli chcemy opisać tą osobę, może coś więcej możemy powiedzieć. Może jeżeli jest miły, porządny, wie jak się zachować, to pasowałoby słowo polite, czyli taki grzeczny, kulturalny, albo likable, taki dający się lubić, a friendly oczywiście, że jeżeli jest przyjemny, przyjazny, albo jeszcze można powiedzieć charming, taki czarujący, czarujący pan. Okej. A może chcemy coś powiedzieć o obiedzie. The dinner was nice. Thank you. Trochę to brzmi, no dobra, no taka Był dobry ten obiad, ale może chcemy nieco podkręcić, żeby osoba, która przygotowała ten obiad, lepiej się poczuła, to możemy powiedzieć tak. The dinner was delightful, czyli przepyszna, wyśmienita, rozkoszna, delicious. Podobne znaczenie, scrumptious. Jak to brzmi fajnie? Od razu lepiej. Dobrze, to zastanówmy się nad tymi słowami, jakie dzisiaj padły, czyli zamiast słowa nice możemy powiedzieć enjoyable, pleasant, czyli miły, przyjemny, albo satisfying, satysfakcjonujący, delightful, rozkoszny, a o osobie polite, likable, charming, friendly, bądź po prostu lovely, beautiful, pleasant. Ok, to spróbujmy przetłumaczyć takie zdanie. Impreza była fajna, przyjemna. Jak to powiedzieć zamiast słowa nice? This was a very enjoyable party, satisfying party, enjoyable, entertaining party. A jak powiemy, to jest bardzo miła dziewczyna. She is a very pleasant girl. She's very friendly girl. She's very polite girl. Właśnie tak. Ok. Więc proszę wymienić teraz trzy słowa, których możecie Państwo użyć zamiast słowa nice. Pleasant, enjoyable, delightful i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że dzisiejsza audycja była nice and useful. O, użyłam słowa nice. <laughs> Pomyślcie, co tam można wsadzić zamiast słowa nice. To wszystko ode mnie. Do usłyszenia wkrótce. Hi, my name is Karolina and you are listening to Angielski z Karoliną. Sponsorem podcastu jest Fluentbe, najlepiej oceniana szkoła angielskiego online.